Alleluja, alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy. Alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego. Nie będziemy w nim przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec jest większy ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie. Bracia i siostry, tydzień temu we fragmencie Ewangelii, którego słuchaliśmy, byliśmy jak dzisiaj z Jezusem i apostołami w wieczerniku. Jezus wraz z uczniami spożywa ostatnią wieczerzę. Za nami już obrzęd umycia nóg, zdrady Judasza oraz zwątpienia innych uczniów. Teraz wsłuchujemy się w pożegnanie z uczniami i zapowiedź przyszłego przyjścia.
Jezus przygotowuje uczniów na bliskie spotkanie. Chronologicznie wiemy, że kolejnym fragmentem tej Ewangelii jest to, co przeżywaliśmy w połowie kwietnia, czyli Triduum męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. Jednak liturgicznie wiemy, że za tydzień w niedzielę przeżywać będziemy uroczystość wniebowstąpienia Pana Jezusa, a za dwa tygodnie będziemy przeżywać nowe zesłanie Ducha Świętego, Parakleta, Pocieszyciela. Jezus zapowiada dziś, że pośle swojego Ducha tym, którzy żyją zgodnie z nowym przykazaniem, czyli miłują się wzajemnie tak, jak umiłował ich Chrystus. Zachowywanie nauki Jezusa, przyjęcie jej, a tym samym rozmiłowanie się w Chrystusie ma swoje konsekwencje, o których powiedział dziś Jezus. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Przez miłość, wiarę i życie Ewangelią każdy z nas staje się trwałym mieszkaniem dla Boga. Staje się dosłownie i w przenośni żywą i ruchomą świątynią samego Boga. Dlatego też w czasie obrzędów pogrzebu, tuż przed okadzeniem trumny, kapłan mówi: Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego, niech Bóg przyjmie cię do swojej chwały. Ty będziesz dla Boga mieszkaniem, miejscem stałego przebywania, a Bóg będzie dla ciebie nagrodą po trudach ziemskiej wędrówki i w nim znajdziesz zamieszkanie w domu Ojca Niebieskiego. Związanie z Jezusem i Jego Ewangelią sprawia, że Ojciec i Syn nierozerwalnie wiążą się z nami. Jako ludzie mamy jednak tendencję do tego, by lawirować na krawędzi między życiem Bożym a życiem bezbożnym. Nie da się ukryć, że tak zwany świat, czyli tak naprawdę rzeczywistość, w której żyjemy, na wszelkie sposoby próbuje nam udowodnić, że pójście za Chrystusem jest błędem. Będzie starał nam odebrać się, będzie starał się odebrać nam pokój, odesłać go w sferę pobożnych, nieżyciowych baśni. Właśnie wtedy będziemy potrzebować tego ducha, którego zapowiada Jezus, który będzie bronił prawdy Ewangelii w naszych sercach i będzie bronił w nas pokoju. A czym jest ten pokój, o którym dzisiaj Jezus mówi? Pokój, który nam zostawia, pokój, który nam daje. Tym pokojem jest pewność, że On żyje. Tym pokojem jest pewność, że On raz na zawsze zniszczył moc śmierci i wykupił z nas z niewoli grzechu.
Jezus jest świadom, że wszystko wokół będzie nam próbowało odebrać ten pokój serca, czyli pewność, że On żyje. Właśnie dlatego zapowiada Parakleta. Kto to jest? Duch świadectwa. Jego imię oznacza pocieszyciela, ale nie w sensie takim, jak ktoś nas pociesza, gdy płaczemy lub przeżywamy ból straty. Paraklet, Duch Święty, to ten, który zachęca nas do wytrwania w chwili próby, do tego, byśmy nie ustawali w drodze wiary i nie stracili pokoju serca. Przy tłumaczeniu Pisma Świętego z języka greckiego na język łaciński słowo paraklet, które pochodzi z języka greckiego, przetłumaczono na łaciński advocatus, co znaczy przywołany. A więc Duch Święty Jezusa to adwokat, którego powinniśmy wzywać na obrońcę w procesie, jaki toczy się między nami a światem. Duch Święty, którego otrzymaliśmy w sakramencie bierzmowania, jest naszym umocnieniem i gwarancją wytrwania w wierze, pod warunkiem, że będziemy Jego obecność w naszych sercach wytrwale pielęgnować. Duch Święty ma w nas bronić pokoju, czyli świadomości, że Jezus żyje, zmartwychwstał, że jest obecny w naszych sercach, że mieszka w nich wraz z Ojcem. Zastanówmy się, czy dziś ta świadomość o tym, że Jezus żyje, że mieszka we mnie, że Jezus zwycięża, napełnia mnie pokojem?